Ponad 100 rekonstruktorów weźmie udział w dzisiejszej inscenizacji i spektaklu pod nazwą Nalot bombowy na Mławę Mława 1939. W tym roku wszystko będzie wyjątkowe, bo i 80. okrągła rocznica tego wydarzenia jest wyjątkowa. Widowisko będzie miało oprawę pirotechniczną, będą też oczywiście samoloty i pozorowany nalot. Tego wyzwania podejmie się Dariusz Barłoszka z Aeroklubu Przasnysz, który wraz z kolegami przeleci nad miastem płatowcami przemalowanymi na niemieckie Messerschmitty. Inscenizacja nalotu jest dla mieszkańców Mławy ważnym wydarzeniem. Część z nich czynnie bierze w niej udział.
Udział w rekonstrukcji jest dla mnie coroczną tradycją przede wszystkim, a drugą sprawą jest to, że mogę upamiętnić historię Mławy i naszego regionu.
No dla większości to jest po pierwsze dobra zabawa, a po drugie, no to jest warto czegoś spróbować i wiele osób właśnie tak myśli.
Bardzo to jest fajna sprawa, po prostu dla mnie to jest zaszczyt uczestniczyć w rekonstrukcji nalotu na Mławę w 1939 roku. A zacząłem uczestniczyć, bo córka zaczęła, po prostu wciągnęła mnie, córka jest teraz na studiach, zostałem jako sam, jako ojciec córki chodzę na rekonstrukcję.
Piątkowe główne uroczystości mławskich obchodów wybuchu II wojny światowej rozpoczną się o godzinie 17 w centrum Mławy. Wtedy to odbędzie się m.in. apel pamięci, będzie też oddana salwa honorowa oraz defilada kampanii honorowej oraz pododdziałów 20. Bartoszyckiej Brygady Zmechanizowanej. Po tym wszystkim inscenizacja nalotu. Zapraszamy dziś do Mławy, bo warto.